Dlaczego twoja terapia nie działa? Ponieważ grzebanie patykiem w przeszłości to jak grzebanie palcem w dupie. Jeśli pogodziłeś się już ze swoją przeszłością, to dlaczego we wczoraj szukasz jutra lub dziś? To nie działa. Po pierwsze, nadmierne mielenie w głowie negatywnych wspomnień to nic innego jak ruminacja. I Viktor Frankl mówił między innymi o tym. Nie oglądaj się za siebie, szukaj sensu przed sobą. Terapia T S R wspomina, że zamiast mówić, czemu jestem rozbity, pytaj, co mogę z tym zrobić. Po drugie, kopanie w dzieciństwie to ślepa uliczka. O tym wspominał Aaron Beck. Terapia behawioralno-poznawcza wspomina o tym, abyś wychwytywał negatywne myśli na bieżąco i zastępował je zdrowszymi. Jak? Skup się na tym, co teraz czujesz i teraz wprowadzaj zmiany. Po trzecie, przeszłość mnie zepsuła versus mogę się zmienić i uczyć całe życie. Przeszłość mnie zepsuła to tak zwany fix it mindset. Mogę się zmieniać to growth mindset. Terapia A C T wspomina o tym, abyś zaakceptował przeszłość, której nie zmienisz i zaangażował się w działanie teraz. Teraz już wiesz,